Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Jest ze mną gość, mój kolega Paweł.
Witam wszystkich.
Paweł jest motorniczym tramwaju, także opowiem, jak taka praca wygląda. Zapraszam do oglądania. My z Pawłem znamy się już parę lat. Pracowaliśmy razem jako kierowca autobusu w prywatnej i w obecnej firmie Bus Éireann, w której ja teraz pracuję. Paweł stwierdził, że chce poszukać innego doświadczenia, także zaczął jako kierowca tramwaju. Także Paweł, jakie wymagania trzeba sprostać, żeby zostać kierowcą tramwaju?
Przede wszystkim musisz być pełnoletnim i posiadać prawo jazdy kategorii B pełne, nie połowiczne. I w zasadzie to wszystko. Musisz złożyć aplikację do firmy, jeżeli są zatrudnienia, wysłać swoją aplikację internetem na stronie firmy. Jeżeli masz szczęście, oddzwonią do ciebie za jakiś czas, zaproszą cię na interview. Jeżeli przejdziesz interview, zostaniesz zaproszony na medical. Jeżeli przejdziesz medical pomyślnie, firma sprawdza referencje z twojej ostatniej firmy i jeżeli wszystko jest pomyślnie, dostajesz datę, kiedy zaczynasz.
Czyli jest proces dużo prościejszy niż w sumie w Bus Éireannie był.
Tak, bo w Bus Éireann nie masz, co, przepraszam, w Bus Éireann masz jeszcze aptitude test, którego u nas nie ma, więc nie musisz dodawać, mnożyć, dzielić. Nie musisz robić accident report, tak jak to było czy to w Dublin Busie, czy w Bus Éireann, więc generalnie interview, medical i off you go i happy days, zaczynasz trening.
Medical. Czyli dużo prościej niż u nas.
Dostajesz datę, kiedy dużo, w zasadzie dużo prościej, tylko jest chyba większy przemiał, no bo w momencie, kiedy ja zaczynałem, na 28 pozycji było ponad 3,5 tysiąca aplikacji, więc to była bardziej była taka loteria.
O kurczę, no.
Wyobrażam sobie, że po prostu był pełen basen aplikacji, ktoś z HR-ów skoczył, wylosował moje imię i tak dostałem pracę.
No, czyli spoko, nie ma. Jak wygląda trening i ile trwa?
Trening trwa 6 tygodni. Jak wygląda? Pierwszy tydzień spędzasz na nauce teorii zasad panujących na torowisku, zasad ruchu kolejowego. Drugi tydzień, no i w pierwszym tygodniu jeszcze poznajesz zasady panujące na każdej zajezdni i robisz podstawowe ruchy tramwaju na zajezdni, nie wiem, przestawiasz tramwaj z jednego toru na drugi i przestawiasz na, nie wiem, z toru postojowego na tor serwisowy przed warsztatem. Drugi tydzień to już jest generalnie jazda po obu liniach, czerwonej i zielonej.
Bez pasażerów pod okiem instruktora. Jest nas przeważnie po 4 osoby.
A linie jak wyglądają? Czerwona to przykładowo skąd jest czerwona linia?
Czerwona linia jest z The Point do Tallaght albo z The Point do Saggart, bo w Belgard jest miejsce przesiadkowe, gdzie się przesiadasz i wtedy jedziesz.
A The Point jest skąd?
The Point to jest w porcie, jak jest Three Arena.
W porcie, okej.
A zielona linia jest z Broombridge do Brides Glen. Prosto jak drut. Przez centrum, przez O'Connell i te rzeczy.
Mhm.
Więc w drugim tygodniu już jeździsz po tych obu liniach, poznajesz, masz zapoznanie z tymi liniami, jednocześnie uczysz się zasad panujących na torach, no i przede wszystkim jest to w ruchu ulicznym. Bez pasażerów, więc bezpiecznie z tobą w kabinie siedzi instruktor, który nadzoruje wszystkie twoje ruchy, pilnuje, żebyś tam nie zrobił jakiejś głupoty.
Mhm.
To mamy już drugi tydzień. Po tym drugim tygodniu mamy 2 tygodnie. To się nazywa Minder Driver i to jest, z polskiego to się chyba nazywa kierowca opiekun. Jakoś tak, że idę z kierowcą, który jest wyselekcjonowany specjalnie, czyli to jest ten kierowca, który robi wszystko wedle zasad, który tam nie używa skrótów i on cię przyucza.
A, czyli do trasy.
On z tobą jest w kabinie i on nadzoruje, ty robisz jego zmianę, idziesz z nim na zmianę i robi...
Aha. Mhm. Ale to już normalnie z pasażerami.
To już jest tak, to już jest z pasażerami, ten kierowca jest cały czas z tobą w kabinie i nadzoruje, żebyś nie zrobił żadnej głupoty, nadzoruje, żebyś nie popełniał błędów, koryguje cię, mówi ci, daje jakieś triki.
A, okej. Mhm.
Generalnie jest to przystosowanie ciebie już chyba do takiego ruchu z pasażerami też.
No i trzeba powiedzieć też, że zasady ogólnie w tramwaju są inne, nie? Czyli sygnalizacja, takie rzeczy.
Tak, no. Dokładnie, mamy swoją sygnalizację. Jakbyście kiedyś zobaczyli, że tramwaj przejeżdża na czerwonym świetle. Nie, on nie przejeżdża na czerwonym świetle. Tramwaj ma swoją sygnalizację. Jest to takie diodowe, białe semaforki małe. Jedź, stój i my się tego trzymamy. To jest nasza, to jest, tak, mamy tylko, no tam jeszcze jest single dot, pojedyncza kropka, ale to znaczy, że coś jest ze zwrotnicami nie tak i wtedy nie możemy przejechać przez te zwrotnice.
Czyli macie no dwa światła w sumie, nie ma więcej. Aha, okej.
Musimy zadzwonić do kontroli i co nam powiedzą, to wtedy mamy zrobić.
A zwrotnice się same przestawiają przykładowo jak przyjdzie, czy jak to jest?
Zwrotnice przestawiają się same. Tak jak u Ciebie w autobusie jest AVL, u nas jest też AVL, AVLS w zasadzie Automatic Vehicle Location System to się chyba tak nazywa.
Mhm.
Na początku dnia, kiedy zaczynasz swój dzień pracy, stukujesz numer zmiany, którą robisz, numer serwisu i wtedy w tym pliku są zawarte twoja trasa, więc jeżeli ja przyjeżdżam na przykład na O'Connell Looper i tam jest rozjazd w lewo albo w prawo, te zwrotnice ustawiają się adekwatnie do mojego rozkładu jazdy.
A, no to w sumie tak no z borda, nie? Z borda spisujesz.
Więc jeżeli jadę, no zdarzyło mi się zabłądzić, ale generalnie jest to mało prawdopodobne, ale jest możliwość się zgubić.
Czyli zabłądzić nie idzie. A czyli idzie zabłądzić na torach nawet.
No jest. Ja już mam to za sobą też. Kiedyś mi się zdarzyło.
Wylądować nie tam, gdzie miałem, ale to jest wszystko kwestia.
Czyli tak wygląda trening.
Trening tak, po tych 2 tygodniach z kierowcą wracasz na jeden tydzień do klasy, wracasz do swoich instruktorów, maglujecie teorię znowu, odświeżacie pamięć sobie z tych wszystkich przepisów. Po tym tygodniu przystępujecie do egzaminów.
A, to jeszcze jest egzamin.
Są jeszcze egzaminy, tak, po tych 6 tygodniach są 3 dni egzaminów.
Okej.
Już nie pamiętam, co jest najpierw. Wydaje, już z tego co pamiętam, najpierw było egzamin wjazd i wyjazd na każdą zajezdnię.
Mhm.
Zajezdni są trzy: Broombridge, Sandyford i Redcow. Każda zajezdnia troszeczkę inaczej wygląda, dlatego na każdą zajezdnię musisz pokazać, że umiesz wjechać i umiesz wyjechać. Troszkę inne zasady obowiązują przy wjeździe. Potem masz egzamin z samej jazdy, fizycznie z jazdy z pasażerami. Wskakuje z tobą egzaminator i sprawdza, jak jedziesz po torze.
Mhm. A teorii jest dużo do uczenia? Przykładu takiego czegoś, no bo to ogólnie się musiałeś przestawić całkiem z czegoś innego, no bo na autobusach jest w ogóle całkiem co innego, czyli uczyłeś się wszystkiego od nowa. Jest tego dużo?
No to zupełnie coś innego. No, książka jest pewnie taka gruba. Wiesz co, no teraz z tej perspektywy czasu to dla mnie jest po prostu mało. Bo teraz jak ja sobie pomyślę, to jest tak, no po prostu wsiadam i jadę i to wszystko.
No wiadomo, no bo to już, no. Mm.
No ale
No ale tak na początku nie przerażało cię to, że przykładowo tyle tego tam jest, aż
na początku mi się tam jakieś pojęcia myliły, bo to zupełnie do czego innego przywykasz. W czasie treningu, Boże, ile razy chciałem na zielonym świetle przelecieć, a ja miałem ciągle tramwajowe stój. Dlatego jest z tobą cały czas kierowca, który w razie co zatrzyma ten tramwaj i przypomni ci.
przypomina, nie? No.
Nie, myślę, że w porównaniu na przykład do pociągów, no to to jest tak, Boże, pewnie 1/10. Tych przepisów wbrew pozorom nie jest dużo, bo ta książka.
No ale w sumie na przykład jakbyś teraz chciał zaaplikować na kierowcy pociągu, czyli fest to jest podobne, no bo powiedzmy, nie?
Nie, to no, nie, to już jest, w autobusach jest bardziej, przepraszam, w pociągach jest dużo bardziej rozbudowane i te zasady są dużo bardziej skomplikowane, no bo pociągi poruszają się po jednym torze, dlatego musisz zatrzymać się gdzieś na stacji, zadzwonić do dyspozytora, powiadomić, że jesteś tutaj, on przepuszcza jeden pociąg, dopiero potem ty znowu dzwonisz, dostajesz tam jakiś semaforek i wyjeżdżasz.
To jest całkiem co innego. Aha. Aha, okej. I puścić. Mhm.
U nas system jest dwutorowy, tramwaje, nie ma kolizyjnych miejsc, więc jest dużo łatwiej.
A, okej.
Przepisy są generalnie w mojej ocenie, też nie mam doświadczenia jako maszynista pociągu, ale znam ludzi, którzy tam pracują i po rozmowie wynika to u nich książka ma chyba z 600 stron do nauki, także coś takiego, więc i mają dużo, dużo bardziej skomplikowane egzaminy niż
Mm. O, masakra. No to grubo. No ale powiedz przykładowo widzom, Powiedzmy, nie udaje ci tego egzaminu zdać. No i co teraz? Przykładowo, nie wiem, mogą cię wywalić skuli tego, żeś nie zdał, czy po prostu może jakaś szansa, żeby to zdać?
Nie.
No bo troszkę to jest jak zmartwienie, no ktoś ma praca, przykładowo idzie tam, przechodzi cały trening, no na koniec, kurczę, coś mu się nie udaje, no nie wiem, no i powiedzą mu, idź se poszukaj innej roboty, jeżeli trochę.
Nie, no Generalnie, jeżeli nie zdasz egzaminu, czy to tego pisemnego, czy praktycznego, dostaniesz drugą szansę, w zależności co tam było nie tak, czy sama teoria, no to dadzą ci parę dni na przygotowanie się i podejście do egzaminu drugi raz, jeżeli tam była jakieś problemy z jazdą, będziesz miał dodatkowy tydzień z instruktorem sobie pojeździć.
Aha. Aha. Czyli nie ma tu takiej tragedii aż.
Przeszkolą. Dadzą ci drugą szansę. No jeżeli drugi raz, no to sorry batory, no ale no jeżeli nie rokujesz, no to na drzwi są tam, no nie będziemy na ciebie tracić ani czasu, ani pieniędzy, bo szkolenie kierowcy niestety bardzo
To lipa. Troszkę jest to ryzykowne, no bo jak, kurczę, przykładowo masz jakoś w miarę dobrą praca i przykładowo rzucisz tą pracą, jest to takie ryzyko trochę.
No, ale dokładnie, ale To jest dokładnie, Sebastian, to samo co z autobusami. Przychodzisz na autobus, nagle się okazuje, że masz dwie lewe nogi, ręce, nie potrafisz ogarnąć.
No, no, no. Wydaje ci się, że to jest proste, a ogólnie nie jest.
No dokładnie, to zawsze ładnie wygląda, jak siedzisz z boku i patrzysz się kręci kierownicę albo pchasz wajchą.
No, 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 wiadomo.
To troszeczkę jest więcej tego i nie każdy może to robić. Przede wszystkim nie każdy może zostać czy to kierowcą autobusu, czy kierowcą tramwaju.
No nie.
No, musisz mieć do tego predyspozycje chyba bardziej mentalne przede wszystkim, no bo kurde, strasznie dużo się dzieje. Na autobusach, zresztą sam wiesz, nie?
No, no.
Rowerzyści, taksówkarze, nie?
No, ja wiem. No.
Tak, to gorsi niż rowerzyści. Po co to istnieje? Nie wiem. I tak w nocy nie złapiecie taksówki, więc po cholerę to w ciągu dnia jeździ.
No nie. I zatrzymują się wszędzie, nie?
Strasznie dużo. No, wychodzą ci ludzie przed ten autobus, tak samo ja przed tramwaj. Ty skręcisz kierownicą, ja kierownicy nie posiadam, więc nie skręcę. Więc no, musisz mieć tą predyspozycję taką, żeby przewidywać, co się stanie.
No, no, no.
Myśleć musisz za ludzi, więc dużo ludzi zaczynało pracę na tramwajach i po miesiącu, dwóch rezygnowało, nie było w stanie ogarnąć tego umysłowo. Zbyt dużo stresu ich to kosztowało, więc no nie wiem, no dla mnie czy dla ciebie, idąc do pracy, wsiadając za kierownicę, czy ja wsiadając do kabiny, mam totalny luz.
No. No, no, no. Trzeba też to lubić przede wszystkim, nie?
No trzeba Przede wszystkim lubić. No.
Nie możesz tego podchodzić typowo jako do pracy i na kasa, i no, żeby po prostu coś czerpać z tego, nie?
Tylko że można lubić, ale można nie mieć predyspozycji.
Dokładnie, no.
Można lubić autobusy, wsiądziesz i nagle się okazuje, że nie ogarniasz skrętu, że autobusem trzeba podjechać pod samą ścianę. Myślisz, że już pacniesz w ścianę i dopiero skręcasz.
No dokładnie, potem skręcić, no. No.
Jak lubisz autobusy albo tramwaje, ale nie masz predyspozycji, rób zdjęcia, bądź spotterem. To, co ludzie robią. No taka prawda.
No, no.
No, nie jest to praca dla każdego. Przede wszystkim jest to praca bardzo odpowiedzialna, bo odpowiadasz karnie za zdrowie i życie swoich pasażerów. Jeżeli coś się stanie, tak jak w autobusach, jeżeli coś się stanie twojemu pasażerowi, no to masz problemy, nie?
No, jak w autobusach, nie?
No to jest to, co by się nie stało, to pierwsze pytanie jest, co zrobiłeś, Sebastian, żeby to się nie stało.
No, dokładnie.
Ty jesteś odpowiedzialny za życie tych ludzi, więc nie dla każdego, nie każdy na pewno dźwignie taką odpowiedzialność.
Jak wygląda dzień Twojej pracy?
Podobnie jak Twój, zaczynam dzień od pobrania listy, podpisania listy, pobrania swojej rozpiski, rozkładu jazdy. Jeżeli biorę tramwaj z zajezdni, dodatkowo pobieram radio, bo mamy komunikację radiową z kontrolerami.
Aha.
Dobra, jesteśmy już w tramwaju. Pobraliśmy radio, podpisaliśmy listę. I teraz zrobimy sprawdzenie pojazdu, mimo że byłem już na kantynie na kawie, zrobić sobie kawę. I dobra, to wam pokażę, jak robimy sprawdzenie. Możemy po prostu kopnąć, sprawdzamy, czy body catcher jest podniesiony, nie widzę, żeby spadł, także spoko. Generalnie jest to wizualne sprawdzenie pojazdu, także patrzymy, czy nic nie zostało zniszczone, czy panele są przyczepione, nie są luźne, nie machają się. Sprawdzamy też pod kołami, wózkami, czy nie ma tak zwanych cioków, takich blokerów, ale one zawsze mają taką czerwoną wstążkę, także tutaj nie widać. Patrzymy, czy nikt nie pieprzył jakiegoś graffiti Legia Pany i inne gówna. Potem przejdziemy do kabiny, zrobimy daily check kabiny i sprawdzimy też daily check na salonce pasażerskiej. Tą stronę już obszedłem, nie będę wam pokazywał. To jest w ogóle klucz od tramwaju, którym to uruchamiamy. Tramwaj. Tak w ogóle daily check zostało wykonane już z tego na tym tramwaju przez kierowcę, który dzisiaj ma duty takie zapasowe, siedzi na kantynie od rana do bodajże 13 godziny i on jest po to, ażeby jeżeli ktoś nie przyjdzie do pracy, on wskakuje, robi jego zmiany. Jeżeli coś by się stało, ktoś się rozchorował, coś by się stało, musiałby pójść do domu. On przejmuje jego zmianę, kończy za niego. A jeszcze tylko. Także byłem na kantynie, pogadałem z nim, on zrobił sprawdzenie tego tramwaju. Jemu akurat wierzę, że wszystkie sprawdzenia zostały wykonane. Zanotowałem zły numer. Że wszystkie sprawdzenia zostały wykonane, nie muszę tego sprawdzać, ale co mi zależy, skoro mam jeszcze trochę czasu. Teraz przejdziemy przez salonkę, zobaczcie, jak to wygląda. Pokażę wam też, co sprawdzamy w salonce. No już na pewno o tym mówiłem, ale teraz wam pokażę. Salonka, sprawdzamy, czy Te covery są na miejscu, to jest klamka hamulca bezpieczeństwa, jak widzicie, nie używajcie, dwa koła wam za to grozi. Interkom, żeby skontaktować się z kierowcą, jakby coś się działo, wciskać, ale nie wciskać, jak się nic nie dzieje. Nie zawracajcie dupy. Patrzymy wizualnie, czy wszystkie te rączki do trzymania, te barierki, czy jakby to nazwać, rurki, nie są zniszczone. Patrzymy na podłogę, czy nic nie odstaje, czy jest czysto, czy jest coś, o co moglibyśmy się potknąć. Sprawdzamy okna, czy nie były jakoś pomazane. I znowu hamulce bezpieczeństwa, awaryjne, interkom, nie widzę żadnych tutaj. Sprawdzamy na wyświetlacz. Kurde, nie wziąłem radia, znowu wracamy. Ale potrzebował radia, żeby wyjechać z zajezdni. Sprawdzamy fartuchy też. Sprawdzamy, to są overhead panels, tam są poukrywane elektryczne jakieś wiązki. Tam też jest włącznik głównej baterii. My tego rzadko kiedy używamy włącznika głównej baterii. No chyba że coś już naprawdę się spierdzieli. Trzeba zrobić reset tramwaju. Najpierw robimy reset, tak jak laptopa, peceta. Po prostu resetujemy system, on wyłącza małą baterię. Czekamy 10-15 sekund, włączamy ponownie. Wtedy tramwaj powinien zlikwidować wszystkie problemy. Jeśli nie, to kontroler może poprosić nas o wykonanie dużego resetu i wtedy trzeba tam pójść i wyłączyć baterię główną na 90 sekund i dopiero po 90 sekundach włączyć to z powrotem i mieć nadzieję, że to wszystko się naprawiło. Generalnie w większości przypadków działa. Może potem nie działać. Jeżeli nie zadziała, to wtedy kontrola. Czekajcie. To wtedy kontrola poprosi nas o, nie wiem, inne czynności. Oni powiedzą nam krok po kroku, co robić, także my nie musimy wszystkiego. Sorry, nie musimy wszystkiego pamiętać. Oni nam wszystko krok po kroku powiedzą, co mamy robić. A jeżeli nie, no to wtedy, jeżeli jeszcze ten duży reset nie pomoże, no to są takie akcje jak holowanie, tow push, holowanie albo pchanie tego tramwaju z centrum. Dwa tramwaje łączą się w jeden, biorą się na hol i ciśnie taki długi wąż przez miasto. Dobra, jesteśmy po sprawdzeniu. 45 po, w zasadzie jeszcze mamy ciul czasu. 53 mamy być na przystanku. 55 robimy sweep run.
Tak jak mówiłem, sweep run będziemy robić z prędkością 25 km na godzinę. To jest max. Jeżeli jest na danym odcinku ograniczenie mniejsze niż te 25 km na godzinę, to się po prostu do niego dostosowujemy. Jeżeli jest 10, to jest 10, jeżeli 15, to 15, jeżeli 20, 20. Jedziemy tak, jak nam wskazują wtedy znaki, poniżej tych 25 oczywiście. Dobra, w tym momencie mamy zakończony sweep, nie było nic do zgłoszenia, wszystko na trasie, na torach, na platformach było w porządku. Zgłosiliśmy, że sweep został wykonany. Nie mamy nic do zgłoszenia. Kontroler przyjął to wiadomość od nas. I teraz mamy 15 minut, 13 minut na załadowanie pasażerów i po 13 minutach, czyli o 5:30 ruszamy z pasażerami w stronę Rylstone, Sandyford. Zmykam na przerwę i widzimy się pewnie później. Na razie.